Szanowni, teraz przechodzimy do zupełnie innej temy. Tutaj także mowa pro wykliki z polsko i będziemy mówić pro jej roboty w Ukrainie. To ciężka robota, jaka zalesza głęboki ślad w duszy. Mowa tu pro fiksacji ta zbir do z znuszczania okupantów nad ukraińskimi myrnymi chromadianami. U nas studi Monika Andruszewska, journalistka, ta wolonterka. Moniko, dobry dzień. Dzień dobry. Dobrego dnia, dnia pani Moniko. Moniko, ty mnie nie skażysz. Ty w Ukrainie pracujesz dość e, długi czas. Hmm. Co co Cię poklikało, żeby tam pojechać? W Zachali, toż wojna, niebezpiecznie, niebezpiechno, lecą rakiety. No wiesz, ja przyjechałam w Ukrainie jeszcze w 2014 roku na Majdan. Ja przyjechałam, to muszę, myślałam, że to jak raz taki historyczny moment. No a potem no, rozumieta, mnie było 21, ja w pierwsze zobaczyłam śmierć, ja zobaczyłam, że w centrum Europy bywały moich równo Після того почалася війна, почула про такі випадки, як вбивство Степана Чубенка, якому було лише 16 років, вбивство Водомира Рибака, катування Ірини Довхань. Я зрозуміла, що це просто початок геноциду, і світ має про це знати. Ви сказали, що приїхали в 2014 році, але що змінилося? В 2014, 2022 другому, як змінилася ваша журналістська робота? Чи стала працювати важче? Ja z 22 roku na pracuję już z ja wyryszyła, że samo ważne to pomoc dla armii i dokumentacja rosyjskich złoczyń w zaraz w Ukrainie dostatnio. Uwagi do Ukrainy także na dany moment dosyć dostatnio. W porównaniu z tym, że było w ATO i OOS, kiedy przez nie było żadnej zgadki pro Ukrainu, no, uważam, że zaraz jest plus minus OK. Um. Просто в мене зараз інше принцип. Я вважаю, що головне – це втримати Росію і що Україна має перемогти. Я знаю, що ви працюєте в центрі імені Рафаеля Лемкіна і записуєте ті свідчення, свідчення цивільних людей, які постраждали від окупантів. Що найбільше вас вразило, що є найтяжчим в фіксації цих злочинів? Оскільки для українців це надзвичайно важливо, щоб це залишилося в пам'яті. to najcięższe w fiksacji złoczyń jest w jasach złocznych. I świadomość, że to trwa od 2014 roku. I na naprawdę, no, czego by nie mówił świat, nikt o nic nie robi, żeby to wtrzymać. Bo tak jak było ci te roki, nie zakryte niebo nad Ukrainą, tak i wcześniej, nikt o nic nie zrobił, żeby wtrzymać katowania cywilnych połonenych w Doniecku czy w Uchańsku, tak, w tak zwanym ja może wam rozkazać na przykład pro wypadki jakie na przykład mnie najbardziej szokowały. taka historia, którą ja zawsze zgaduję, kiedy mówię z dziennikarzami, ta historia terrorbrońca z Iziuma, jaki był poraniony i przez ten wstychu w ewakuowany z miasta swojej mamy. i jego mama była w kosfora leżacza. Ona nie mogła sama no, nie była w stanie sama za sobą dochładać. I e, kiedy Rosjanie przyszły w miasto, poczuli, że to mama terobronca, powiedzieli jej sąsiadom, że e, kto do niej wejdzie w chatę, żeby jej pomóc, bude kłócił na podwaliny. I w rezultacie ta żona z głodu, z chłodu, sama w pustym budynku. Ja uważam, że to pokazuje, no, że na terytoriach, gdzie już był Hodomur, one znowu co robią, no prawda, w mikroskali, ale znowu to robią, to wszystko nie zmienia się, te wszystkie lata, to jest ten sam wrog. Może też, na przykład, skazałaby pro e, historii z liwych te Helisownicznego, te od nas połonanych e, żon, jakie przeżyły połon, rozkazała, pro też, że kiedy ona nachodziła się w połonie, tam była taka e, była dziewczyna. Pro na znała tylko, że oce dziewczyna, jakiej brat służył w ZSU. A ona była młoda, ona była krasiwa, kazały się w niej ryże włosy i ona nie chodziła w rzeżyty. Ona nie chodziła w rzeżyty, to muszę, ona była bliżej jak w roku utrzymywana w seks rabstwie. One jej woziły z sobą tudy sudy, mają na wadze pidościu u tych okupacyjnych wisk. I na sprawdzie nie no, że z nią stało się sto że ona nie była nigdzie zafiksowana, nie była nigdzie zafiksowane, też, że ona chodzi się w połonie. I nie no, zrozumieją, czy im, że stało się skuczno, możliwe jej gdzieś w były, czy ona dalej nachodzić się w ich rękach. Ciarzenka Odynażę mogła wskazać, to też, że ta dziewczyna jak zarocznik i że ona w żaden oczy żyta. Także. tutaj ja chcę cię zapytać, za... jak same? Zakończy się rozmowa z osobą, jaką ty spotykasz, rozmawiaj z nią, ona opowiada swoją traumę, swoją historię. Mm. Ja rozumiem, że to po prostu nie kończy się, już my rozmowę, tak jak my za de kilka chwil zakończymy eterię i każdy pójdzie w swoją stronę. Co potem się z tobą? Як ви витримуєте? По так по-людськи. Так по-людськи, що з тобою потім відбувається? Навіть слухати тяжко історію, які ви розповідаєте, як ви витримуєте? No, ну, після Ми просто сидімо з подружкою по пів години в машині, навіть перед хатою свідка, інколи трошки далі від'їжджаємо, куримо і кажемо, блін, навіщо вони це зробили? Бо інколи це така банальність зла, інколи ді. Rosyjskich okupacyjnych fińsk. Inkole, nie można nawet pojaśnić, czemu one co robią. Jakże one mogą coś wbić? One wbijają, one prosto robią zło dla samochofaktu. faktu, co, co sprawiają im przyjemność? Ale, no, ja uważam, że one nie ma fokusować się na nas, no, to, to na mnie, że ja toby taki młodec, że zbierają cięć switczenia Ja uważam, że ci ludzie pojawiają się niesamowitą odwagą bohato z nich nachodzić się na prefrontowych terytoriach, w miejscach, jakie znowu może potrafią typić okupację, bo my zaraz nie znamy, jaka będzie, na przykład zaraz dola, nawet cicho Iziuma, Borowej, Kupiańska. Uh -huh. No, sytuacja uh -huh. dużo uh -huh. to to, no stabilna i kolewonece roble, co sobie wokolecie przyfrontowi teritoria, naturalnie uh -huh. wielka widwacha. Uh -huh. Ja bych chodziła skupić się na to, muszę, jakż ludy, jakich w który moment możecie wbyty, będą mać ostatnią widwachę przeprotejoworyty, to no są govaryty pro nas, my tutaj prosto możemy robić wszechopiem to pomóc. Dawaj, ty się do tych świadczeń. Uh -huh. Ви їх збираєте, а який процес? Що далі? Куди ви їх передаєте, і чи беруть їх в роботу, щоб, власне, довести їх потім до кінцевої мети, до суду, щоб ті, хто винні отримали по заслузі? Дивіться, центр Лемкіна діє таким чином. Це взагалі під інститутом Пілецького, це під Міністерством культури польським, що. Ci świadczenia nie mają jurydycznej i prokuratorskiej wartości. To tak trochę jak, na przykład, były świadczenia prokuratury po II wojnie światowej i Boschowa Foundation, która zbierała dowody o genocycie Jewów. Też rozbieraj prokuratura, bo ono jest zakryte na roki, Nikt nie może co z tym się, A też ona, w porządku, zbierała Foundation, potem było natchnieniem i dla reżyserów, pismenników i ludzie mogą z tym uh, mieć uh, kontakt. My zwyczajno anonimizujemy te świadczenia, ale robimy z nich także raporty, uh, Ci te raporty są anonimizowane przez dużo ważne z uwagi na bezpieczeństwo uh, świadków. Te raporty pokazujemy, uważam, że to też taki element ukraińskiego soft power na dany moment i też pokazywać za kordonem w innych krajach raporty przekładań na niemiecku, angielsku, aż so pokazywać czym jest Rosja, ja, robię, so jak to na prawdę żeby objaśnić Europejcom, jakie jeszcze nie rozumieją, czym czy jest Rosja i co so ona zrobić, jak so ona pije dalej. To może so na dany moment jedyna garantia że so wit rosyjskich wojsk, e, Jedyna, że so daje z zwałtowania rosyjskim sołatom, ze zbrojne siły Ukrainy i koszty sentyment, jaki kontroluje zbrojne siły Ukrainy, to bezpeka dla zachodnich, dla Monika, jak domajesz y czy w ogóle możliwe, jak gdybym się na. Ja już nie chcę mówić o polityce, no, ale od niej nie wteczesz. Na to, że niektórym, jak mi się ludziom pomyliło się w głowie: e, żertwa z nasylnikom. Czy na naprawdę jest możliwe, że de jaki zbrodnie znuszczania, tortury nad. E, takimi marnym ludźmi oni będą naprawdę pokarani a żertwa, chociaż moralno czy częściowo będzie mate jakąś відшкоdowania czy nie, nie znali nawet nie pili braty słowa bo to no może może w strachowcy odszkodowania. a za te, że ktoś tebe gwałtował pił roku i wozu z sobą zarwa szkocewiczzkodobyty w jaki w jaki sposób e, duma jeszcze to możliwe w zachali Że ktoś będzie pokarany Mm, się. Ja dużo dawno nadziejałem na Międzynarodowy sudy, ale dziś no zaraz kiedy czuję ci wszystkie watne oświadczenia, o jakie ty mówisz. Ja zaraz piszę nadzieję się na zbrońsę w Ukrainie. Ja nadzieję się, że stworzyte w майбутną jakiś ukraiński osad i że ci złoczyńcy będą pokarani, bo oczywiście tu zaraz wyjawić się, że żertwy sami sobie wbywały, że sami sobie gwałtowały. Jak już w że rozmowa o też że Ukraina napała na Rosję, co zwyczajnie demotywuje. I nawet sami żertwy, o Nawet Nawet zaraz, do kilka dni temu, my prezentowały w Warszawie raport rosyjskie złoczyny złoczynie, prorosyjskim ataku na Mylną ewakuacyjną kolonu. Co była taka w buczeńskom Rejonie na Kijewczyni jeszcze w 2022 roku. I Одна з жертв, яка чудом пережила її невістка, загинула засвонюючи своїм тілом свою дитину. Її пані Моніко. На, на жаль, а, мушу чому? так, так я кажу бо маємо та яка що навіть ці Широ, жертв, жертви говорять про те, що вони вже не вірять. Вона Дякуємо за вашу розмову. Хочу подякувати за вашу роботу, яку ви робите. Це дійсно цінно. Нагадаю, що з нами була в студії польська журналістка і волонтерка Моніка Андрушевська.